Witam, w dniu dzisiejszym przedstawiamy Państwu auto marki Toyota model Celica. Jest to piąta generacja tego samochodu. Auto sprowadzone ze Szwajcarii od prywatnej osoby jako bezwypadkowe oraz bezkolizyjne.
Może być uderzenie na Mikołajki
Auto z 1991 roku z silnikiem 2 litry GTi o znaczeniu 3SG, legitymujący się mocą 156 koni mechanicznych. Auto po przyjeździe dostało nowe opony oraz wymieniliśmy elementy zawieszenia. Wszystko zostanie wyszczególnione w ogłoszeniu. Auto prezentuje się perfekcyjnie. Auto posiada dwa klucze. Jest to pełen oryginał, bez przeróbek. Mamy tutaj jedynie nieoryginalne radio.
Chodzi o sprzęt przegląd rosyjskiej armii 8 lipca. Tymczasem
Przebieg samochodu to 170 tysięcy kilometrów. Jest to oryginalny przebieg, który wpisujemy na fakturę.
Polska chce przestać importować rosyjski węgiel.
System 10 głośników, który radzi sobie wyśmienicie, jeśli chodzi już o tak starą konstrukcję. Środek jest również bardzo ładny, zadbany.
Na razie realizujemy pakiet sankcji, które uzgodniliśmy z naszymi sojusznikami, m.in. z USA i Kanadą, ale pracujemy nad kolejnymi, odpowiadał na pytanie o blokadę rosyjskich surowców przewodniczący Rady Europejskiej Charles Michel.
Pod maską jest bardzo schludnie.
Wprowadzamy te sankcje, na które się już zdecydowaliśmy. Jesteśmy ich pewni, bo uderzą jednak w oligarchów i rosyjskie elity.
Auto blacharsko oraz lakierniczo jest w perfekcyjnym stanie.
Rosyjskich surowców przy sprzedaży
Podłoga również jest bardzo dobra, bez żadnych defektów, bez rdzy czy dziur.
Mówił o tym podczas audiencji generalnej w Watykanie.
Jest to auto ze Szwajcarii, więc
Dziś w kościele Środa Popielcowa początek Wielkiego Postu.
moim zdaniem najlepszego rynku,
W tym roku ze względu na wojnę na Ukrainie ma ona szczególny wymiar.
jeśli chodzi o japońskie samochody z lat 90.
Papież zaapelował w Środę Popielcową do Intencji pokoju, bezpiecznej
Pod maską jest bardzo schludnie.
Także to by było na tyle.
Mówi przewodniczący Lewacki lipca
Zapraszamy serdecznie. W razie pytań jesteśmy pod telefonem.
ogarniętej wojną Ukrainy.
Pozdrawiamy. Do zobaczenia.